Jutro jadę do Warszawy. Mam rozmowę w gimnazjum u Platerek. Proponują mi posadę.
I zamierza pani ją przyjąć?
Jeszcze nie wiem. Pojedzie pan ze mną?
Z panią? Nawet do piekła.
Akurat tego nie proponuję.
Jeszcze dwie.
Wezmę jeszcze oranżadę. Dwie oranżady. Dziękuję.
Jedną wódkę. Nie rób niczego, czego byś potem żałowała.
Myślałeś, że będę za tobą płakała do końca życia? Wyobraź sobie, że nie. Zaniesiesz do stolika? Proszę.